Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejne autko tu Państwu wystawiam. Dopiero co było właśnie też jako shorcik tutaj, czyli, czyli z trasy był film, gdzie, gdzie tym samochodem jadę, gdzie go prowadzę dla Państwa. Jest to Renault Laguna dwójeczka z roku dwa tysiące piątego z silnikiem dwa zero szesnaście V, jednym z tych najlepszych, no tam turbo jeszcze jest zawsze lepszy. A to jest zwykły bez turbiny dwa zero szesnaście V o mocy sto trzydzieści pięć koni z instalacją gazową dwuletnią, czyli bardzo długo jeszcze, jeszcze tutaj tą instalację możemy, że tak powiem, przeglądać. osiem lat jeszcze jest ważności butli. No i co, auto fajnie wyposażone, mimo że dwa tysiące piąty rok to w bardzo dobrym stanie, blacharsko, nie ma żadnej korozji. Laguny były chyba jednym z, z najlepiej zabezpieczonych antykorozyjnie samochodów. Żadnej tutaj rdzy Państwo nie znajdą. I ogólnie przebieg ma sto pięćdziesiąt osiem tysięcy, w który ja wierzę, bo tu są tylko, tylko jakby znaki, oznaki jakby, <laughs> Boże, jak się zaciąłem, e, użytkowania, które są zgodne z jej wiekiem po prostu i, i, i z ostatnimi pięcioma latami na przykład tylko w mieście praktycznie ten samochód sobie tutaj przebywał. Odpalamy. Teraz jest na benzynce. Aha, jeszcze tutaj go wrzucimy w gaz właśnie. Ale to tak właśnie, żeby było widać. Tam po lewej stronie na dole ta kontrolka. O, już jest niestety rezerwa, ale chodzi sobie teraz na gazie. Więc, ee, więc jest jakby, przechodzi sobie spokojnie na wolnych obrotach na ten gaz. E, no jest autko fajne, tak powiem. Cztery razy elektryczne szyby, elektryczne lusterka, elektrycznie sterowane, ustawiane i ogrzewane. E, te lustereczka, dwustrefowa automatyczna klima, dwie karty, klucze, radio fabryczne też tutaj ze sterowaniem e, pod kierownicą będzie tu gdzieś widać, będzie tutaj, proszę bardzo. Tempomat ma też i też tutaj jest ustawiony na kierownicy. Co tutaj, co tutaj mamy jeszcze? Z, z, z tych, z tych wyposażeń. A, półskórzane wnętrze. No, w ogóle bardzo piękne. Wnętrze jest w ogóle niezniszczone i fotel kierowcy oczywiście najbardziej, ale też nie ma, niewielkie są ślady użytkowania tego, tego samochodu naprawdę, bo to mimo że był w mieście, to, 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 to naprawdę jest dobrze. To jest fotel kierowcy, nic nie cudowany, troszeczkę tutaj wiadomo, że jednak, jednak używany był, ale nie jest ani poprzecierany, ani nic takiego. No jest, jest naprawdę w dobrym stanie. Tutaj ten elektryczny ręczny. Wszystko działa, wszystko jest. Rozrząd jest robiony dwa lata temu, przebieg sto trzydzieści trzy, dwadzieścia tysięcy temu, dwadzieścia pięć tysięcy temu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze pojeździ i pojeździ.
Serwisowany mega, nawet olej w tym roku robiony. Tam będzie, będzie, będą zdjęcia na... Bo kartka mi spadła już. Zdążyłem zrobić zdjęcie i spadła tam, tam głębiej do silnika. Tył, tył to w ogóle jakby nikt nie jeździł. Jest, jest podłokietniczek e, tam otwierany z miejscem na napoje i wyściełany w ogóle e, pięknie takim, takim jakimś pluszem. Z tyłu jest też roleta. Wszystko jest kompletny ten samochód. Bardzo takie auta lubię. Jest kompletne, wszystko działa, wszystko chodzi. Jeszcze bardzo ładne opony e, całoroczne, żeby można było sobie po prostu jeździć. E, zasuwamy sobie do bagażnika. Nie wyjmowałem tego koła, już nie mam gdzie tych kół rzucać, że tak powiem, więc jest po prostu pod spodem. Państwo, jak będziecie chcieli, to sobie wyrzucicie i sobie na przykład jakiś zestaw naprawczy, naprawczy za dwadzieścia złotych kupić i jeździć z całym bagażnikiem. Ja tak przynajmniej robię w swoim takim tutaj daily punto. No i dobra. Z drugiej strony go też tam oglądamy. Te roletki, no mówię, tu wszystko, wszystko się zwija, wszystko, że tak powiem, działa. Wszystko pięknie chodzi. Eee, z tej strony też go tam wrzucimy. Mówię, nigdzie tutaj grama rdzy na karoserii Państwo nie zobaczycie. Tutaj e, troszeczkę ta deska rozdzielcza, to jest ich przypadłość taka, że to się odkleja. Tak to jest. Nic tutaj na to, na to nie poradzimy i to sobie można w innych egzemplarzach też e, zobaczyć. Zaraz pójdziemy do silnika, ale może teraz taki look z zewnątrz, bo już też pięć minut zaczyna się robić i zaczyna być późno. Więc, więc już sobie tutaj zróbmy. Eee, ładna, ma kilka wgniotek, ze dwa, dwie, trzy, jakieś tam ze trzy, cztery ryski na zderzakach, ale to jest samochód z dwa tysiące piątego roku. Nic nadzwyczajnego nie ma. Zwykłe ślady użytkowania, tak jak, tak jak to normalnie my też użytkujemy. Piękne reflektory przezroczyste, chociażby to też jest jakiś jej duży, duży atut, bym powiedział. Nie żadne, które zaszły mgłą już, tylko po prostu samochód jest jeszcze mokry, nic teraz w tych warunkach pogodowych nie schnie niestety. No i tak to jest. Bagażnik sobie oglądaliśmy, wszystko tutaj sobie oglądaliśmy, silnika nie oglądaliśmy, więc jeszcze szybciutko, żeby do sześciu minut się jakby zdążyć. Ach, dobra, udało się. Wszystko, że tak powiem, na żywo, <laughs> nie ma żadnego montażu. Ja te filmy po prostu tak nagrywam i tyle. Eee, no i co, no, no silnik dwa szesnaście V zwykły, najzwyklejszy. Widać, że ta <laughs> instalacja jest dwuletnia, że jest praktycznie nowa, jak nowa. E, tam jest tak, taka wzmianka o rozrządzie, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, tak jak mówiłem. Samochód gotowy do jazdy. Olej czyściuteńki, jak, jak to ktoś przyjedzie i, i sprawdzi, to, to się przekona, że ta kartka, która tam mi poleciała, jest wiarygodna, więc nawet oleju tutaj nie trzeba zmieniać. Wsiadać, jeździć, cieszyć się. Pozdrawiam, do zobaczenia.